Feng Shui, dlaczego nie należy siedzieć tyłem do drzwi? Czy to w biurze, czy to w swojej przestrzeni mieszkalnej, to położenie jest niekorzystne. Jest to położenie, w którym jeżeli często w nim przebywamy, nie jeżeli siądziemy tam na <laughs> pięć minut, tylko jeżeli przebywamy tam często, jest to pewna stała sytuacja, sprzyja temu, żebyśmy zostali zdradzeni, niekoniecznie w sposób romantyczny, ale, <laughs> ale po prostu zdradzeni, czy to przez partnera, współpracownika ogólnie, że dostaniemy cios z tyłu, którego nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Dobre położenia są takie, że jesteśmy w pewnym miejscu pomieszczenia, z którego widzimy drzwi i wszystkich, którzy mogą tymi drzwiami wchodzić, dla miejsc, w których spędzamy dużo czasu. Ważne oczywiście są też kierunki i inne aspekty, ale w tym miejscu chciałam poruszyć konkretnie temat tego ułożenia, czyli żeby siedzieć względem drzwi w ten sposób, że widzimy je i na pewno nie w taki, że są one z tyłu za nami.